Dobra, telewizor. Telewizor jest marki...
Samsung.
Znowu Samsung. To jest trzecie ostatnio, co pokazywałem na filmach Samsung, ale on jest tylko HD Ready, więc w sumie słabiutko. Niewykluczone, że działa, po prostu ktoś go zostawił, bo jest stary. HD Ready to nawet nasz jest Full HD. A też jest stary, ładnych paroletni. A co on ma tutaj na dupce w ogóle? Jakie złącza? O, jeszcze stare takie eurosy. Złącze serwisowe, jakiś serwis. PC in, może służyć jako monitor.
Strasznie duży i ciężki ten monitor.
Tak, i rozdzielczość też taka sobie, bo generalnie HD Ready to jest 1280 na 720.
Dobra, podłączam.
Dobra, to jest 32 cale, tak? Zaświeciła się czerwona kropka. Czy teraz trzeba namierzyć?
No i co mu zrobiłeś?
Nic. Namierzyć trzeba pewnie gdzieś przyciski.
No. Świeci się w ogóle?
No świeci się czerwona kropka, chyba że się nie załącza. Gdzieś powinien mieć przyciski jakieś sterujące. O, czyli że się nie załącza. Tylko tak naciskowy. No, czyli się nie załącza.
Tu ma przyciski sterujące, ale one
Mhm. I żaden nie działa. No
go nie uruchamiają chyba.
to znaczy, że jest spsuty.
No nie, nie uruchamia się.
Mamy jakiś pilot, pokaż, czy on w ogóle działa.
Nie wiem, zobacz. Działa?
Tak, działa.
No, to nie wysyła sygnału, więc on się chyba nie uruchomi, ten telewizor. On jest chyba zepsuty.
Mhm.
Specjalnie się zepsuł, no, żeby kupili nowego Samsunga, no proste.
Mhm. Z czego jeszcze wyjąć z gniazdka, włączyć. Tutaj może jeszcze reset mu zrobić. Mrugnął. O!
O, teraz się uruchamia. Jest jakieś podświetlenie, zobacz.
No zaskoczył, no.
Coś tam zaskoczyło, ale ja nie wiem, co on pokazuje.
W sumie to nic.
W sumie to tylko matryca się podświetliła w jakiś tam sposób.
No. Ale obrazu z tego nie ma.
Nie.
O, działa. Odbiera kod, bo mruga.
Aha, no teraz jakby się odwiesił. Ale widzisz, o.
Czyli to ja muszę włączać sprzęt, tak?
Tak, ty musisz włączać sprzęty, bo widzisz, mnie nie lubią.
<laughs> Mnie sprzęty się słuchają. Jestem królem elektroniki, królem RTV.
Tak. Widzisz, reaguje, ale nie ten. Ale no to tak jakby coś miał zepsute tu.
Wow, ale błyski.
O.
Wow.
Można do niego popukać.
Jakie wyładowanie. Może odkryjemy jakąś fuzję termojądrową. Dziś teraz działa. Jakżem go włączył, ale on...
On jest chyba zepsuty, wiesz.
Coś z nim nie teges.
Coś jest z nim nie tego jest.
Może matrycę podświetla, ale sygnału nie ma. I może on teraz działa, wyświetlać obraz powinien, ale ten nie idzie na matrycę. Bo kod odbiera, bo widać, że tutaj wciskam to mruga, czyli pilot sygnał łapie, ale wyłącznik też nie łapie sygnału, więc...
No. No kto...
Ale menu też nie reaguje z boku żadne.
No nie, nie reaguje na nic.
Co
Nawet nic nie pokazuje, wiesz.
on jest coś, elektronikę ma już jakiś chip zepsuty pewnie, może procesor. Fajne te efekty, co nie?
Widzisz, jak się go popuka, to jakby mocniej podświetlał się. A tak to jest taki wygaszony.
Mhm. Mhm.
Może coś nie łączy po prostu.
Mhm.
Tylko. To do rozbiórki.
Do rozbiórki, nie będziemy się zastanawiać. HD Ready to i tak mało atrakcyjne jest. Nawet jako monitor.
Patrz, jak fajnie to widać. Palca kładę i widzisz, rysuję po nim.
No, jak znikopis normalnie.
Kolorowy.
Fajne, no. No, zobaczymy z ciekawości. Rozbierzemy i może nagramy wagowo, policzymy, ile to z tego wyjdzie.